Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek. Jeżeli ktoś usłyszał dzień dobry, no to znaczy, że nadeszła najwyższa pora, aby zmienić głośniki lub słuchawki. W dzisiejszym odcinku mam dla Was Audi A trzy trzeciej generacji, czyli model o oznaczeniu osiem V. Prezentowany egzemplarz jest skonfigurowany w wersji Ambition, a co dokładnie z tym się wiąże, opowiem za chwilę. Jest tutaj przede wszystkim system Audi Drive Select, jedna z tych dwóch najważniejszych rzeczy, o których chciałem powiedzieć na samym początku, gdyż ta druga to są łzy. Słuchajcie, to nie jest deszcz ani roztopiony śnieg, to są łzy Niemca, który płakał jak sprzedawał. Wracając do systemu Audi Drive Select, który jest standardem w tej wersji wyposażeniowej, chciałbym powiedzieć o nim kilka słów. Po pierwsze, zwróćcie uwagę na to. Przy odpaleniu silnika wysuwa nam się taki ekranik i jak widzicie, mamy tutaj dostępnych kilka trybów jazdy.
One różnią się od siebie tym, że inaczej działa układ kierowniczy, skrzynia biegów, chodzi o przerzucanie biegów przy niższych lub wyższych obrotach oraz inaczej reaguje pedał przyspieszenia na wciśnięcie, bardziej łagodnie lub bardziej ostro. Tych trybów, jak widzicie, jest pięć. Wybór tych trybów nie zależy od preferencji użytkownika, ale od daty w kalendarzu. A mianowicie pod koniec miesiąca przed wypłatą wszyscy będą jeździć w Efficiency, aby spalić jak najmniej paliwa, a zaraz po wypłacie wszyscy się przerzucą na Dynamic.
Wróćmy teraz na zewnątrz i powiem Wam kilka słów odnośnie tej generacji Audi A trzy. Debiut miał miejsce w Genewie w dwa tysiące dwunastym roku. Produkcja i sprzedaż ruszyły również w dwa tysiące dwunastym. Auto pojawiło się w salonach we wrześniu. Jest oparte na płycie podłogowej M Q B, a jak wiecie z poprzednich odcinków, na tej samej płycie jest zbudowany również Seat Leon, Skoda Octavia oraz Volkswagen Golf. Golfa jeszcze nie prezentowałem, dwóch rywali, o których przed chwilą powiedziałem, pokazywałem, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam do obejrzenia. W stosunku do poprzednika, czyli wersji osiem P, rozstaw osi w osiem V uległ wydłużeniu. Przednia oś została przesunięta do przodu, zredukowano zwis i jest to jeden z przypadków, w którym redukcja zwisu przedniego wychodzi na plus. A trójka osiem V jest dostępna w czterech wersjach nadwoziowych. Hatchback, który właśnie widzicie, Sportback, który jest pięciodrzwiową odmianą tego samochodu, następnie sedan oraz cabrio. Przy konfiguracji samochodu można było wybrać jeden z trzynastu kolorów. Jak widzicie, pierwotny nabywca zdecydował się na taki srebrny, szary, srebrno-szary. Ciekawe, czy wrócą jeszcze lata, gdy ulice były kolorowe.
Jeszcze powiem o dwóch ważnych rzeczach i przechodzimy do silnika. Pierwsza z nich to to, że auto jest dosyć bezpieczne. Zaliczyło test Euro N C A P na ocenę bardzo dobrą, otrzymując pięć gwiazdek. Druga informacja jest taka, że w dwa tysiące czternastym roku A trójka wygrała prestiżowy konkurs W C O T Y. Skrót ten oznacza World Car of the Year, czyli nagroda na światowy samochód roku. Prezentowany egzemplarz pochodzi z dwa tysiące szesnastego roku, a pod maską znajduje się dwulitrowy silnik diesla o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, dysponujący momentem obrotowym na poziomie trzystu dwudziestu niutonometrów. Tak więc jest oszczędnie i w miarę dynamicznie. Pierwszą setkę to auto osiąga po ośmiu i pół sekundy, a prędkość maksymalna to dwieście trzynaście kilometrów na godzinę. Do podtrzymywania maski służy taki teleskop, siłownik, jakkolwiek by to zwał, jest tylko jeden i jest umiejscowiony w dosyć dobrym miejscu. Nie przeszkadza, dostęp do silnika jest bezproblemowy. Auto jest wyposażone w światła ksenonowe, światła L E D do jazdy dziennej, naturalnie spryskiwacze, czujniki parkowania przód-tył, ale w tym momencie działają tylko te z przodu. Dlaczego? No to już widzieliście z tyłu, co się tam stało. Zaraz tam przejdziemy, pokażę więcej. Dodatkowo czujnik zmierzchu, czujnik deszczu, czujnik ciśnienia w ogumieniu. No jak widzicie, piękne stalowe felgi. Dalej mamy L E D y z tyłu, a następnie kilka rzeczy, o których trzeba powiedzieć, bo są we wnętrzu. A mianowicie przede wszystkim no, regulowane elektrycznie szyby, lusterka, to jest już standard, ale mamy jeszcze asystent podjazdu pod górę, e, asystent ostrzegający o zjechaniu z pasa ruchu oraz tempomat z funkcją dohamowywania. Siedzenia są sportowe, jak widzicie bardzo ładnie wyprofilowane, są regulowane manualnie, ale mają opcję podgrzewania. Jeśli chodzi o zużycie, no to największe przetarcie możecie zauważyć tutaj z boku. Prawdę mówiąc, to jest nic. Reszta fotela jest w naprawdę bardzo dobrym stanie, przyjrzyjcie się. W aucie dosyć ładnie pachnie, tak więc jest bardzo przyjemna, zapraszająca atmosfera. Tutaj mamy podłokietnik, możemy go ustawić w kilku płaszczyznach, może być niżej, może być wyżej. Pod spodem mamy schowek. Przechodząc w tym kierunku, automatyczna skrzynia biegów s-tronic, co oznacza, że jest to przekładnia dwusprzęgłowa. Następnie przejdźmy do kierownicy, spójrzcie na zużycie, ocencie w kontekście własnych samochodów, no i będziecie mogli już zacząć zgadywać przebieg. Następnie pedały i odpalamy silnik.
Mamy jeszcze czterdzieści pięć kilometrów zasięgu, tak więc będziecie musieli zajechać na stację paliw przed wyjazdem. Wskazówka prędkościomierza pionowo ustawiona do dołu, bardzo ładnie, sportowo. A przebieg w tym momencie to niecałe sto piętnaście tysięcy kilometrów. I co wy na to? Każdy producent samochodów zaskakuje mnie w pewien sposób. W przypadku tego Audi, jeżeli chcemy przejść opcję niżej, to używamy tego pokrętła, ale nie kręcimy nim w prawą stronę, tylko w lewo. No dobra, sprawdźmy, jak jest z tymi interwałami. Następna wymiana oleju za sześć i pół tysiąca kilometrów, następny przegląd za pięć tysięcy. Cofnijmy i przechodzimy do numeru V I N. I tutaj dzięki niemu będziecie mieli dostęp do pełnej historii tego auta. W tym momencie komputer pokładowy wyświetla spalanie na poziomie niecałego litra na godzinę. Audi informuje o tym, że to auto pali z tym silnikiem trzy i pół litra na sto kilometrów poza miastem. Jeżeli macie auto wyposażone w ten silnik, dajcie znać, czy są to prawdziwe informacje. Fotel pasażera jest również we wzorowym stanie. Spójrzcie na to wyprofilowanie. Naprawdę bardzo ładnie wygląda zarówno kształt tego fotela, jak i jego obicie. Tutaj nie ma z niczym problemów, nie ma żadnego jakiegoś przetarcia, jakiegoś pęknięcia. Naprawdę w bardzo ładnym stanie są te fotele. Podobnie tylna kanapa. Tutaj również jest ładnie, nie wygląda samochód na zużyty. No, prawdę mówiąc, ma dwa lata, trzy lata. Trzy lata, więc nie miał aż tak dużo czasu na to, aby się zużyć. Spójrzmy teraz na uszkodzenia tego samochodu. Zacznijmy od tych delikatniejszych przy prawym przednim kole. No tutaj w zasadzie jest tylko pogięty błotnik. Większej szkody nie ma, no chociaż patrzcie, tu jest pęknięty reflektor. Ajajaj, już myślałem, że szkoda kończy się tylko na błotniku. Gorzej wyglądają jednak uszkodzenia z tyłu, gdzie pogięta jest praktycznie cała klapa, zbite są lampy, jednak jak możemy się tutaj dobrze przypatrzyć, z lewej strony jest zbity tylko element zewnętrzny. Ten wygląda na w porządku, a z prawej strony zbity jest właśnie, no i wewnętrzny, i zewnętrzny, oba. Tak więc jedynie ten kawałek ocalał. Klapa jest pogięta, nadaje się do wymiany, zderzak jest połamany, brakuje końcówki. No i spójrzmy tutaj, jak to wygląda. Oceniajcie, przyjrzyjcie się, zobaczcie, jak wyglądają te uszkodzenia.
Staram się Wam pokazać jak najwięcej, abyście mieli prawdziwy, realny obraz i byście mogli oszacować, ile będzie Was kosztowała naprawa takiego sprzętu. Spójrzmy teraz do bagażnika. Najważniejsze jest to, że mechanizm otwierania działa, klapa unosi się już bez problemu. Jednak problem jest taki, że ten fragment został przesunięty. Aby podnieść tą podłogę tutaj, jak widzicie, trzeba troszkę wysiłku, pojawia się taki opór. Tutaj nie ma koła zapasowego i to tyle, jeśli chodzi o bagażnik. Tutaj w tej skrytce mamy trójkąt ostrzegawczy. Znajduje się tak, jak założył to producent. Nikt tego nie ukradł. No i dobra, zamykamy. Trzeba właśnie troszkę mocniej, aby to się zamknęło z tymi uszkodzeniami, no ale to nie ma znaczenia, gdyż i tak będziecie musieli to naprawić. Auta tego typu, czyli z dwa tysiące szesnastego roku w wersji Ambition z silnikiem dwulitrowym o tej samej mocy na mobile D E chodzą od dziewiętnastu do dwudziestu jeden tysięcy euro. Ten jest znacznie tańszy, musicie oczywiście wkalkulować sobie ewentualne koszty naprawy i wtedy ocenić opłacalność inwestycji. A jaka jest cena tego egzemplarza? Aby to sprawdzić, musimy dokonać testu schowka, w którym znajduje się kartka z ceną. Tak więc jak otwiera się schowek w tym Audi? Bardzo ładnie, ale powiem Wam, że testowałem go już wcześniej i przy zamykaniu istnieje taki bardzo duży opór. Tak naprawdę trzeba go popchać do przodu. Być może jest to kwestia tego egzemplarza tylko. Spójrzmy na cenę. dwanaście tysięcy dziewięćset i auto jest wasze. Tutaj jest pełna lista wyposażenia. Zajrzyjcie. Możecie również odpalić link, który znajduje się w opisie pod filmem. Czekam na wasze opinie, co uważacie o tym aucie, o tej cenie. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!